Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie w kąciku Dobrej Książki. Jak zwykle e, sceneria hotelowa, pokój hotelowy. Ja znajduję się jeszcze w trasie z zespołem, z kabaretem. E, dzisiaj mamy jeszcze jeden koncert, jeszcze jeden spektakl, po którym w nocy, a może już bardziej nad ranem wrócę do domu. E, mam dla Was książkę, która trafia w swój czas, a mianowicie w Wielki Tydzień. Dla chrześcijanina ten Wielki Tydzień no to jest kulminacja całego roku liturgicznego, a przede wszystkim temat, który podejmuje to wszystko, co jest najważniejsze dla nas. Od śmierci po zmartwychwstanie, odtąd skąd pochodzimy i dokąd zmierzamy. A książka, którą mam wam do zaprezentowania, to Hewel. Hewel ojca Krzysztofa Pałysa, dominikanina. Hewel, wszystko jest ulotne oprócz Boga. Czym jest Hewel? Albo co to słowo oznacza? A Hewel oznacza, że wszystko jest ulotne jak dym, oprócz Boga i prawdy Bożej. E, książka podąża za tym zdaniem, że wszystko jest ulotne jak dym, oprócz Boga. I ona jest, można poprowadzić sobie rekolekcję z, yy, <laughs> można poprowadzić sobie rekolekcję z ojcem Krzysztofem. Tę książkę czyta się powoli, spokojnie. Już samo zdanie, które jest zawarte na trzeciej stronie bodajże tej książki, tak mówi, że to, co zostało napisane w ciszy i w samotności, zostanie właściwie zrozumiane tylko w takim samym otoczeniu. A gdzież jest lepsze otoczenie niż e, cisza w pokoju hotelowym e, lub gdzieś niedaleko w parku, bo niedaleko tego hotelu jest park, a nawet cały las sosnowy. E, można pobiegać, przemyśleć i też poczytać. Książka dotyka rzeczy najważniejszych, jak powiedziałem, ale jest też myślami e, ojca Pałysa. I powiem wam, że czekałem na tę książkę. Miałem już ją w swoim, w swoim e, księgozbiorze, że tak to nazwę, od jakiegoś czasu. I czekałem na ten Wielki Tydzień, aby przeżyć e, ten Wielki Tydzień właśnie z myślami e, ojca Krzysztofa. Przywoływane są tu teksty wielu mistrzów duchowych z całego okresu Kościoła, chrześcijaństwa, wielkich, mniejszych, świętych, nieświętych. Jest też ojciec Badeni, który też był dominikaninem. I są czasami takie proste zwroty, proste zdania, które nagle w, w tej ciszy brzmią zupełnie inaczej dla nas. Dla każdego z nas myślę inaczej. Mm. Myślę, że nawet ci, którzy poszukują Boga albo szukają sensu, prawdy jakiejkolwiek, albo czasami tęsknią, mają taką tęsknotę w sobie, za czymś ważnym, namacalnym, to myślę, że ta książka jest odpowiednia. Ona pokazuje też, że sobie zaznaczyłem taką, taki fragment, że nie ma takiej chwili w naszym życiu, którą Bóg by opuścił, bo gdyby, gdyby Bóg opuścił jakąkolwiek chwilę naszego życia, to by jej zwyczajnie nie było. Więc jeśli ona jest, to musi mieć sens. Kłopot polega na tym, że to, na co teraz patrzymy z perspektywy doczesności, Bóg patrzy z perspektywy wieczności. I ta i wiele innych myśli są zawarte w tej książce. Może naprawdę świetnie przeżyć ten wielki tydzień aż do samej niedzieli z tą książką. Hewel, wszystko jest ulotne oprócz Boga. Polecam ją bardzo, wam, wam bardzo serdecznie, bo myślę, że jest to świetny moment na przeczytanie tej książki. Po byciu, yy, tak jak jest napisane, byciu, w, w, kiedy człowiek jest w ciszy, w spokoju, w samotności. W takiej samotności, w której chce być oczywiście, bo są różne rodzaje samotności. Zresztą też jest opisane w tej książce. Dlatego wam serdecznie polecam. Książka wydała się nakładem wydawnictwa W Drodze. Napisał ją ojciec Krzysztof Pałys, dominikanin. Hewel. Wszystko jest ulotne oprócz Boga. Świetna książka na dobry czas, na ten czas, na ten wielki tydzień. Polecam wam bardzo serdecznie. No i oczywiście z tej strony życzę wam wszystkim radosnych, spokojnych, błogosławionych świąt Wielkiej, Wielkiej Nocy. No i w tych świętach akurat jak najbardziej pasuje hasło Alleluja i do przodu. Tak, i przede wszystkim skupiajmy się zawsze na teraźniejszości. To bije z tej książki, że to, co nas dotyka teraz, w tym momencie, tu, w tej chwili, a nie gdzieś później, nie gdzieś wcześniej, bo ta chwila jest nam dana. Ta chwila jest nasza. Dla czegoś, po coś, na coś. Polecam wam bardzo serdecznie Hewel, Krzysztof Pałys, Dominikanin. No i super, czytamy, czytamy, czytamy. Alleluja i do przodu. Miłych, spokojnych świąt.